Szanowni Państwo, dzisiaj na stadionie OCKF-u w Oławie odbywa się wyjątkowa impreza. Jest to już 21. Spartakiada Osób Niepełnosprawnych.
Dzisiaj na Stadionie Miejskim w Oławie gościmy szereg organizacji pozarządowych. Jest Polski Związek Niewidomych, Polski Związek Głuchych, Stowarzyszenie Tęcza, Szkoła Specjalna, Warsztaty Terapii Zajęciowej, Zakład Aktywności Zawodowej. Wszyscy zawodnicy będą brali udział w ośmiu konkurencjach. Na zawodników czekają atrakcyjne nagrody i puchary.
Ta impreza to coś więcej niż sport. To prawdziwe święto integracji. Dziękuję organizatorom za wspaniałą atmosferę. Przede wszystkim dziękuję za udaną zabawę i wspaniałą integrację.